Przedsiębiorca z Siedlec, ojciec trójki dzieci, przyznał się do zabójstwa 14-letniego syna. Do wstrząsającej zbrodni doszło w pensjonacie w okolicach Białego Dunajca. 45-latek został tymczasowo aresztowany. Będzie przebywał na szpitalnym oddziale aresztu, gdzie zostanie poddany obserwacji. Więcej o tej wstrząsającej sprawie przeczytacie w artykule Marioli Zaczyńskiej. Siedlczanie dość często narzekają na porządek w miejskim parku. Ale podczas gdy zwykli mieszkańcy pytają, dlaczego tak brudno, radni chcą wiedzieć, dlaczego tak drogo. W tegorocznym budżecie na utrzymanie czystości i porządku w parku przewidziano 350 tysięcy złotych, ale na czerwcowej sesji Rada Miasta dołożyła agencji kolejne 300 tysięcy. Dlaczego? Przeczytajcie w artykule Bartosza Szumowskiego Drogie zgrabianie parku. Przed nami 25. Mazowiecki Samochodowy i Motocyklowy Rajd Turystyczny. Ta impreza od lat cieszy się dużym zainteresowaniem wśród mieszkańców naszego regionu. Odbędzie się tradycyjnie w połowie września. Zapisy już ruszyły. W tym roku uczestnicy rajdu będą mieli do pokonania około 60 km pięknej trasy, której celem będzie dworek w Dąbrowie. Szczegóły w najnowszym wydaniu tygodnika. Pochodząca z Żeliszewa Dużego Olga Chojecka była naszą jedyną reprezentantką podczas Igrzysk Olimpijskich w Paryżu. Zawodniczka chodu sportowego WLKS Nowe Iganie wzięła udział w rywalizacji sztafet mieszanych, konkurencji, która na paryskiej olimpiadzie debiutowała. Olga Chojecka z partnerem sportowym zajęli 16. miejsce. Jednak chodziarka zapewnia, że jeszcze nie pokazała, na co ją naprawdę stać. O olimpiadzie od kuchni oraz nadziejach na start w Los Angeles z naszą olimpijką rozmawia Paweł Świerczewski. Zachęcamy do zakupu najnowszego wydania Tygodnika Siedleckiego.